W dzisiejszym odcinku Paul versus Diaz na zasadach M M A, U F C podpisuje rekordowy kontrakt, Jones wypada z walki wieczoru, Borek broni Materle, Różalski ponownie o polityce, Gleba o powrocie Boxdela po Pandora Gate. W miniony weekend Islam Machaczew pokonał Aleksandra Volkanovskiego, co zostało określone jako spektakularne zwycięstwo. Według Daniela Cormiera to zwycięstwo powinno umożliwić Islamowi zajęcie pierwszego miejsca w rankingu najlepszych zawodników U F C, niezależnie od kategorii wagowej. Cormier wyraził tę opinię w nagraniu opublikowanym na serwisie YouTube. To było niesamowite, on jest najlepszy. Teraz ludzie zaczną się zastanawiać, czy on będzie lepszy od Khabiba i czy stanie się najlepszym zawodnikiem w historii wagi lekkiej. Nie wiem, czy tak będzie. To już jest jego zadanie do wykonania. Nie możemy jednak zaprzeczyć, że to on jest teraz numerem jeden wśród najlepszych zawodników bez podziału na kategorie. Dlaczego? Ze względu na rywala, którego pobił i sposób, w jaki tego dokonał. Podczas gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt cztery, walczący w kategorii półciężkiej wyraził swoją niechęć do Magomeda Ankalajewa po kontrowersyjnym zakończeniu walki między nimi. Walka miała miejsce dwudziestego pierwszego października w Abu Dhabi i mogła wyłonić pretendenta do pasa mistrzowskiego. Niestety, pojedynek zakończył się już w pierwszej rundzie z powodu nielegalnego kopnięcia Ankalajewa w głowę Walkera. Decyzja sędziów, że walka jest nieodbyta, wywołała kontrowersję i spowodowała awanturę w oktagonie. Walker był niezadowolony z tej decyzji i odepchnął sędziego. Dodatkowo miał pretensje do Ankalajewa i wyraził swoją wściekłość w programie The M M A Hour, gdzie pozdrawiał swojego rywala w sposób wulgarny, używając środkowych palców. Niechęć między nimi pozostaje wyraźna.
Final thing, uh, if he's watching, what is your message to Mag- Magomed Ankalaev?
Good.
I think he can understand that, even if he doesn't speak English or Portuguese or anything. Um,
Istnieje duża możliwość, że Jake Paul i Nate Diaz ponownie staną naprzeciw siebie w walce. Według jednego z portali Jake Paul wyraził zgodę na walkę w formule M M A. Pierwszy pojedynek między nimi odbył się w sierpniu i był to pojedynek bokserski, który Paul wygrał jednogłośnie na punkty. Nate Diaz od tamtej pory nawołuje do rewanżu w formule M M A, a Jake Paul przystał na tę propozycję. Walka miałaby miejsce w organizacji P F L, jednak obecnie nie ma jeszcze ustalonej daty ani oficjalnego stanowiska Nate'a Diaza. Dla Jake'a Paula, który jest znanym youtuberem próbującym sił w boksie, byłby to debiut w mieszanych sztukach walki. Jeśli podoba Ci się nasz content, będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie filmu oraz zapraszamy do subskrypcji kanału M M A Info. Po swojej wygranej nad Aleksandrem Volkanovskim na U F C dwieście dziewięćdziesiąt cztery w Abu Zabi w miniony weekend, Islam Machaczew awansował w rankingu bez podziału na kategorie wagowe. Teraz zajmuje drugie miejsce w zestawieniu, wyprzedzając swojego rywala. Aktualny mistrz kategorii lekkiej U F C wcześniej krytykował takie zestawienie, twierdząc, że powinien być numerem jeden, ale zdaniem osób układających ranking liderem jest Jon Jones, a Machaczew awansował na drugie miejsce po swojej wygranej z Volkanovskim. Informację tę przekazał John Morgan z M M A Underground. Menadżer Ali Abdelaziz wyraził krytykę wobec ostatnich zmian w rankingu najlepszych zawodników bez podziału na kategorie wagowe. Jego zdaniem Islam Machaczew zasługuje na pierwsze miejsce w tym zestawieniu. Wyraził to publicznie na Twitterze, wywołując kontrowersje, ponieważ nie zgadza się z obecnym liderem rankingu.
Znowu okradli Islama Machaczewa z pierwszego miejsca w rankingu najlepszych zawodników bez podziału na kategorie wagowe. Napisał na Twitterze menadżer Machaczewa. Po swojej wygranej z Kamaru Usmanem, Khamzat Chimaev został uwzględniony w rankingu kategorii średniej U F C, debiutując na dziewiątym miejscu w zestawieniu. Początkowo miał zmierzyć się z Paulo Costą, ale Brazylijczyk musiał się wycofać z powodu infekcji łokcia. Zastąpił go były mistrz kategorii półśredniej Kamaru Usman, który także zadebiutował w kategorii średniej. Po zwycięstwie nad Usmanem, Chimaev awansował na dziewiąte miejsce w rankingu wagi średniej U F C. Mistrz wagi lekkiej Islam Machaczew jest zdziwiony, że nie jest jeszcze numerem jeden w rankingu i nie do końca rozumie, co musiałby zrobić, aby tam trafić. W trakcie rozmowy z mediami Machaczew wyraził swoje zdanie na temat zmian w rankingu. Kto tworzy te rankingi i po co to robi? Nie mam pojęcia. Wcześniej pobiłem gościa, który był na pierwszym miejscu i wówczas też nie dali mi pierwszego miejsca. Teraz więc również nie jestem zaskoczony tym, co zrobili. Może to ze względu na bliską walkę Jona Jonesa, którą chcą promować. Nie rozumiem, co jeszcze musiałbym zrobić, aby pojawić się na pierwszym miejscu. Jak nie pokonać tego, kto był numerem jeden. Francis Ngannou podzielił się swoimi spostrzeżeniami na temat stylu trenerskiego Mike'a Tysona, który wspiera go w przygotowaniach do walki z Tysonem Furym. Ngannou będzie rywalizować z Gypsy Kingiem w nadchodzący weekend w Rijadzie. W rozmowie z Arielem Helwanim Ngannou krótko opisał Mike'a Tysona jako swojego trenera. Jest bardzo intensywny, chodzi tutaj o objętość treningu, wywieranie presji na rywalu, presja, presja, presja. Pamiętam, gdy pierwszy raz trenowaliśmy, przyszedłem następnego dnia i zapytał mnie, czy jestem obolały, zmęczony. Odpowiedziałem, że nie, to był błąd, następnego dnia z pewnością byłem obolały po treningu. Dana White ocenił debiut w oktagonie U F C niepokonanego Shary Magomedowa, który pokonał bardziej doświadczonego Bruno Silva na U F C dwieście dziewięćdziesiąt cztery w miniony weekend. Po gali White podzielił się swoją opinią na temat tego obiecującego zawodnika podczas rozmowy z dziennikarzami. Jest mocnym gościem, jest twardy, to była jego pierwsza walka w U F C. Nie wiem, jak może być z Dagestanu i mieć zerową obronę przed obaleniami, ale poza tym wyglądał niesamowicie. Podoba mi się ten dzieciak. Nie wiem, czy jest przyszłością tego sportu, ale na pewno ma tutaj przyszłość. Musi popracować nad obroną obaleń. W U F C musisz mieć kompletną grę. Oczywiście jego kickboxing jest bardzo dobry. Niskie kopnięcia, wysokie kopnięcia, łokcie. Musi jednak popracować nad zapasami, albo szybko przegra. Islam Machaczew uważa, że Aleksander Volkanovski powinien dać sobie czas na odpoczynek po przegranej przez nokaut na U F C dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Machaczew zwyciężył Volkanowskiego wysokim kopnięciem. Mimo że Australijczyk wyraził chęć szybkiego powrotu do oktagonu U F C, Machaczew w rozmowie z dziennikarzami odradził mu taką decyzję. Musi odpocząć, ma wielkie rozcięcie nad okiem. Przyjął bardzo dobre, celne kopnięcie, dlatego musi odpocząć na sto procent, jeśli jest mądry. Jeśli jego trenerzy są mądrzy, to odpocznie kilka miesięcy, bo to nie tak, że go udusiłem albo trafiłem mocno na korpus. To było wysokie kopnięcie. Jego trener, lekarz i cały team muszą podjąć odpowiednią decyzję. Komentując to imponujące zakończenie walki Machaczewa, trener Islama Javier Mendez wypowiedział się w audycji Submission Radio mówiąc: ze względu na wielkość wydarzenia i to, jak wspaniałym mistrzem jest Alex, a także fakt, że pierwsza walka była bliska i zacięta, muszę przyznać szczerze, że to skończenie było dla mnie zapewne najlepszym w historii, a wygrana ta była największym triumfem w całej mojej dotychczasowej karierze. Machaczew utrzymuje swoją niepokonaną passę od roku dwa tysiące szesnastego, Rafael dos Anjos, były mistrz U F C wagi lekkiej, uważa, że to tylko on jest w stanie pokonać Islama w oktagonie U F C. Brazylijczyk wyraził tę opinię na Twitterze. Patrząc na ranking wagi lekkiej, nie widzę nikogo poza sobą, kto mógłby pokonać Islama i on o tym wie. Według Roberta Whittakera u Aleksandra Volkanovskiego zabrakło w starciu z Islamem jego kluczowego elementu, którym jest ciągła presja na rywalu. Whittaker, były mistrz wagi średniej U F C, podzielił się tą opinią podczas jednej z audycji. On nie wyglądał tak jak zawsze. Wydawał się być nieco powolny i ociążały. Jedną z jego największych broni jest jego cardio i umiejętność ciągłego wywierania presji na rywalu. Potrafi to robić przez dwadzieścia pięć minut. Teraz tego nie zobaczyliśmy, bo to był Volk po dwunastu dniach przygotowań i przez to był wolniejszy. Nigdy nie widzieliśmy go wcześniej w takiej sytuacji. W walce z mistrzem wagi lekkiej zabrakło mojego największej broni. Ta gra bywa trudna. Chimaev przestrzega mistrza kategorii średniej, że szybko go pokona w walce. W odniesieniu do potencjalnej walki z Seanem Stricklandem, Strickland stwierdził, że Chimaev nie zasługuje na walkę o pas, ale z uwagi na popularność może się z nim zmierzyć. W odpowiedzi na te słowa Chimaev krótko napisał na Twitterze: Jesteś następny, nie martw się, wiesz jak szybko potrafię cię skończyć. Dana White wyraził życzenie, aby Khamzat Chimaev był bardzo aktywny w oktagonie U F C. White zapowiedział, że podejmie działanie, aby fani mogli częściej oglądać Khamzata w akcji w klatce M M A. Po gali Dana White podzielił się swoimi dalszymi planami dotyczącymi kariery Chimaeva w U F C. Khamzat wszedł tam i bił się z najlepszym zawodnikiem kategorii półśredniej w historii, z twardym, doświadczonym weteranem. Khamzat był zbudowany tutaj podczas pandemii. Dzieciak jest niezwykle utalentowany. Musimy sprawić, że będzie bardziej aktywny w oktagonie U F C. Tak właśnie planujemy zrobić. Mieliśmy z tym problem w przeszłości. Mam nadzieję, że teraz nie będzie miał żadnych urazów. Oby jego ręka nie była połamana i będziemy mogli dać mu walkę mistrzowską. Firma Anheuser-Busch, producent znanego piwa Bud Light, nawiązała nową umowę sponsorską z U F C. Informację o tej współpracy ogłosił dziennikarz E S P N Mark Raimondi na Twitterze. Dana White, prezydent U F C, wyraził ogromne zadowolenie z powrotu tej współpracy i podkreślił, że Anheuser-Busch i U F C podzielają podobne wartości. Wcześniejsza współpraca między tymi dwiema ogromnymi markami miała miejsce w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące siedemnastego, po czym U F C podpisał kontrakt z innym producentem piwa, Modelo. Dana White skomentował tą nową umowę w oficjalnym komunikacie. Anheuser-Busch oraz Bud Light zostały oficjalnym sponsorem U F C ponad piętnaście lat temu. Jestem dumny, że mogę ogłosić ponowną współpracę. Było wiele powodów, które zadecydowały o tym, dlaczego wybrałem Anheuser-Busch i Bud Light. Najważniejszą sprawą był fakt, że czuję, iż jesteśmy najbardziej zbliżeni, jeśli chodzi o kluczowe wartości i co marka U F C znaczy. Nie mogę się doczekać wszystkich niesamowitych rzeczy, które będziemy robić przez najbliższe lata. Luke Rockhold, były mistrz kategorii średniej U F C, uważa, że Israel Adesanya nie powróci już do rywalizacji w oktagonie U F C z najlepszymi zawodnikami. Rockhold twierdzi, że podczas swojej kariery czuł się podobnie jak Adesanya w ostatnim pojedynku. Podczas jednego z wywiadów Rockhold wyraził swoją opinię na temat przyszłości Adesanyi w sportach walki. Myślę, że Israel jest skończony, wymeldował się już mentalnie z gry. Myślę, że dokonał to, czego miał dokonać w swojej ostatniej walce z Pereirą i teraz nie chce się już bić. Nie był w walce w pojedynku z Seanem Stricklandem. Po prostu wykonał ruchy, to było widać. Musisz być obecny w tej grze. Nie możesz lekceważyć rywali, zakładać czegokolwiek o nich. Zaufajcie mi, wiem to z doświadczenia.
Jon Jones, mistrz kategorii ciężkiej U F C, został kontuzjowany i nie będzie w stanie wystąpić na gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć w Nowym Jorku ze względu na kontuzję barku, która wymaga operacji. Nową walką wieczoru będzie starcie Alexa Pereiry z Jiřím Procházką, a na tej samej gali o tymczasowy pas mistrzowski kategorii ciężkiej U F C zawalczą Sergiej Pawlowicz i Tom Aspinall. Jon Jones miał pierwotnie walczyć z byłym mistrzem Stipe Miocicem na tej gali, ale z powodu kontuzji musiał wycofać się z pojedynku. Dana White poinformował o tej sytuacji, publikując wideo z treningu Jonesa, gdzie doszło do kontuzji barku. Jones będzie musiał przejść operację i zostanie mu długa ośmiomiesięczna przerwa od treningów. Jon Jones, który niedawno zdobył pas kategorii ciężkiej, podając Ciryla Gane w pierwszej rundzie gali U F C dwieście osiemdziesiąt pięć, teraz będzie musiał poczekać na swoją kolejną walkę. Jest on uważany za jednego z najlepszych zawodników w historii U F C i zajmuje pierwsze miejsce w rankingu najlepszych zawodników bez podziału na kategorie wagowe tej organizacji. Michael Bisping uważa, że Jon Jones słusznie zajmuje pierwsze miejsce w rankingu najlepszych zawodników U F C bez podziału na kategorie wagowe. Według niego to lista jego osiągnięć i to, kogo pokonał, sprawiają, że miejsce na szczycie rankingu jest zasłużone. Bisping wyraził swoje wsparcie dla Jonesa w swoim programie, mówiąc: kiedy spojrzeć na okres dominacji Jona Jonesa, to jest on niewiarygodny. Szanuję Islama i rozumiem, że jest to dla niego frustrujące, bo dwa razy z rzędu pokonał gościa, który był numerem jeden. Nie ma jednak na swoim koncie zwycięstwa nad takimi legendami jak Jones. Michael Bisping dodał, że choć wiele może się zmienić w przypadku Jona Jonesa, na przykład po ewentualnej przegranej ze Stipe Miocicem, co jednak nie nastąpiło z powodu kontuzji Jonesa, to mimo wszystko widzi potencjał i szansę dla Islama w jego dalszych występach w U F C. Islam chce dokonać tego, co Jones, chce zdobyć drugi pas. Jeśli tego dokona, zapewne wskoczy na pierwsze miejsce rankingu. Mateusz Gamrot odniósł w tym roku dwie zwycięskie walki w organizacji U F C. W miniony weekend zastępował w walce mistrzowskiej między Islamem Machaczewem a Aleksandrem Wolkonowskim. Mateusz Gamrot jest teraz wymieniany jako potencjalny przyszły rywal. Wojsław Rysiewski w rozmowie dla kanału Fansportu T V wyjaśnił, jak ocenia szanse Gamrota. Będzie to piekielnie trudne. W tej chwili pewnie nie dawałbym mu wielkich szans, ale on cały czas się rozwija i nie znam drugiej takiej osoby, którą poznałem, która byłaby tak skupiona na tym jednym celu, na byciu coraz lepszym, na byciu najlepszym na świecie. To jest M M A. Nie wiemy, kiedy ten zawodnik, który się wydaje nie do pokonania, nagle okaże swoje słabości. Wydarzy się coś niestandardowego, nietypowego w walce. No widzieliśmy chociażby teraz Adesanya Strickland. Nikt nie dawał szans Stricklandowi. A wygrał i to w cuglach pojedynek mistrzowski. Jakbym miał stawiać, to pewnie nie postawiłbym na Mateusza. Ale nie zmienia faktu, że ta sytuacja za pół roku może być zupełnie inna. Może ktoś inny będzie mistrzem. A może Mateusz się rozwinie, zmieni się układ sił w dywizji. Także czekajmy, niech próbuje. Michał Materla zmierzy się w grudniu z Pawłem Pawlakiem o pas mistrzowski K S W. Mateusz Borek uważa, że skreślanie Materli w tym pojedynku jest błędem. Choć mistrz wydaje się być faworytem, to Borek w swoim komentarzu napisał: Emocje gwarantowane w Gliwicach. W stawce pas kategorii średniej. Faworytem Paweł Pawlak, ale skreślanie Michała Materli to grzech ciężki. Michał Materla zareagował na ogłoszenie swojej kolejnej szansy mistrzowskiej w K S W na swoim profilu na Facebooku, cytując słowa z utworu Avi Veni, który jest dla niego inspiracją przed walkami.
Na podstawie ogłoszeń dotyczących tegorocznych gal K S W wydaje się, że Jakub Wikłacz prawdopodobnie nie będzie już występować w klatce w tym roku. Zawodnik zamiast tego postanowił wziąć udział w poznańskim maratonie, gdzie spisał się całkiem nieźle, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że nie jest związany z tym sportem. Jego oficjalny czas na mecie wynoszący trzy godziny, czterdzieści cztery minuty i dwie sekundy umiejscowił Jakuba na tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim miejscu spośród czterech tysięcy osiemdziesięciu ośmiu uczestników, którzy ukończyli ten bieg. Marcin Różal-Różalski jest ostatnio bardzo aktywny na swoich social mediach w sprawach politycznych. Sami zobaczcie, co Marcin miał do powiedzenia.
Szanowni, witam serdecznie. Będę mówił dosyć szybko, będę szeleścił, ponieważ mam zablokowaną możliwość robienia relacji przez jakiś mój post, który znów się nie spodobał tym, którzy zarządzają Instagramem. Szanowni, przed wyborami kilku typów z kilku tam tych partii zobowiązywało się poprawić prawa zwierząt, yy, może nie tyle zwiększyć, co żeby fundacje i stowarzyszenia takie jak między innymi nasze miały prawa, żeby, żeby te kurwy, które sponiewierają zwierzęta, były karane dosyć srogo i tak dalej, że to może odstraszyło. Teraz po internecie zaczyna krążyć petycja, żeby podpisywać, żeby zwrócić uwagę tych, którzy się dostali do koryta, żeby to zmieniali i tak dalej. To ja się kurwa zastanawiam, to gdzie te obietnice? To na chuj te kurwa petycje, skoro to powinno być ich priorytetem i obowiązkiem, żeby to zadziałać, a nie znów my musimy działać, żeby im o tym przypomnieć. To co, już zapomnieli? Zapomnieli? Gdzie ta dobra zmiana? Gdzie te lepsze? Gdzie kurwa jest te mniejsze zło? Już chuj, bo już po wyborach, nie? Już przy korycie. Tak myślałem. Mam nadzieję, że się mylę i że to się zmieni. I że petycje ludzi nie będą potrzebne, bo ci to, co, co to obiecali, będą się tego trzymali.
W kolejnym nagraniu na Instagramie Różal opowiedział, dlaczego jego posty są często blokowane i porównał je do popularnych influencerek.
I mój jeszcze jeden filmik. Yy, taka może jakaś, nie wiem, głupia sugeracja z mojej strony. Kochani, nasunął mi się gdzieś taki post, gdzie było zdjęcie dziewczyny. Nie powiem, atrakcyjna, nogą z łóżka by się nie zrzucił. Nawet patrząc na te zdjęcia, skórą byś poruszał. Stanik taki, taki siatkowy, widać sutki, w sutkach kolczyki, tak samo majtki, widać cipkę, dzyndzelek, w dzyndzelku kolczyk. Miliony polubień, komentarzy, zasięgów i tak dalej. Ale jak któryś z moich kolegów, z którymi strzelam, lub nawet ja, wrzucimy post o broni i tak dalej, gdzie strzelamy sportowo, uprawiamy sport, strzelamy do tarczy i tak dalej. Mamy blokowane zasięgi, jakieś tam te takie, nie wiem jak to się nazywa, żeby znaleźć na przykład pozia, to trzeba wpisywać całą frazę, mnie też nie można znaleźć. No to ja się zastanawiam, co jest bardziej gorszące, pokazywanie pizdy w Instagramie, czy strzelanie sportowe do tarczy. Zastanawia mnie też jedno, <laughs> że nowa opcja polityczna pod banderą tęczy będzie chciała nam pozabierać pozwolenia na broń i ograniczać to wszystko, gdzie w zanadrzu mamy Raczej nieciekawą przyszłość, bo z jednej i z drugiej strony możemy być wpierdoleni w wojnę. Pozdrawiam.
Artur Szpilka zabrał głos przed galą Clout M M A dwa, podczas której do klatki powróci jego klubowy kolega Daniel Omielańczuk.
No i właśnie, nie zapominajmy, dwudziesty ósmy dokładnie w ten weekend walczy na gali Clout M M A mój ziomuś Daniel Omielańczuk. Daniel, trzymamy za ciebie kciuki. Wiesz, co z nim zrobić, nie? No. Trzymamy kciuki, tylko zwycięstwo, amigo.
Dyrektor sportowy K S W Wojsław Rysiewski zareagował na słowa Łukasza Jurkowskiego, zapewniając, że nie ma powodów do obaw o przyszłość organizacji. Jakiś czas temu w programie M M A Studio gościł Juras, który sugerował, że K S W może zacząć organizować nietypowe starcia w celu przyciągnięcia nowych widzów. W przeszłości już mieliśmy okazję oglądać K jeden w małych rękawicach, a prowadzono również rozmowy na temat walki bokserskiej. Juras stwierdził, jeśli oglądalność i zainteresowanie nowymi gwiazdami będą spadać, K S W może sięgać po pojedynki takie jak Mamed Chalidow Tomasz Adamek, ponieważ na razie nie widać nowych liderów. Mogą podążać tą ścieżką, ale gdzie to się skończy? Nie zdziwiłbym się, gdyby nagle połowa karty walk była złożona z takich nowinek. W odpowiedzi na te słowa dyrektor sportowy udzielił wywiadu dla Fansportu T V, gdzie zapewnił, że taka sytuacja nie wystąpi, a walki w nietypowych formułach będą jedynie pojedynczymi przypadkami.
Myślę, że nie zgadzam się z Łukaszem i jeśli jakieś pojedynki, czy freakowe, czy w innych formułach będą się odbywały w K S W, to będą to sytuacje incydentalne. E, oprócz y, gali na Narodowym, znaczy inaczej, największe gwiazdy jak Ma-, Mamed czy Pudzian, e, walczyły w tym roku tylko na Narodowym. Odbyło się oprócz tego jedenaście, czy odbędzie jedenaście innych gal, e, w większości wyprzedanych, e, zbudowanych na innych zawodnikach i nie ma żadnego zagrożenia, żeby to przestało być nagle dochodowe, czy to przestał być kierunek, w którym chcemy podążać. E, także byłbym spokojny, ta formuła ob-, obecna, czyli, y, gala co miesiąc, być może nie zawsze w-, na największej hali, ale na halach w okolicach cztery pięć tysięcy, to jest coś, co będziemy serwować fanom jeszcze bardzo, bardzo długo.
Dobrze.
Kamil Minda gościł w studiu Fansport T V, gdzie poruszył wiele ciekawych tematów. W obszernej rozmowie odpowiedział na pytanie dotyczące zarówno freak fightów, jak i wielu walk sportowych. King Kong, kolejny zawodnik trenowany przez Mirosława Oknińskiego, wkracza do świata freak fightów. Jego debiut odbędzie się już w tę sobotę, podczas gali Clout M M A dwa, gdzie zmierzy się z Denisem Labrygą w walce na zasadach K jeden, używając małych rękawic. Nie ulega wątpliwości, że wsparciem dla Mindziego w przejściu do freak fightów była praca jego trenera. Okniński przez media społecznościowe oraz w wywiadach ostro krytykował Labrygę i zachęcał do walki. Wspomniał również swoje starcia z takimi rywalami jak Phil De Fries, Artur Szpilka i Arkadiusz Wrzosek. Podczas ostatniego wywiadu King Kong przyznał, że jest otwarty na tego typu pojedynki. Gdy zapytano go o możliwość walki z czołowymi zawodnikami K S W, odpowiedział, że jeśli nie dostanie szansy na zdobycie mistrzostwa, chętnie zmierzy się ze Szpilką lub byłym zawodnikiem Glory.
Zawodnicy, którzy z nim walczyli, popełniali błędy, o których nie chcę mówić, żeby tego nie zdradzać, żeby Phil się do tego nie przygotował, ale uważam, że, że mam patent na to, już o tym rozmawialiśmy z trenerem i jeśli tylko bym dostał szansę walki z nim, no to na pewno, na pewno bym to wykorzystał i uważam, że ten pas musi wrócić do Polski.
Damian Janikowski był gościem w studiu M M A prowadzonym przez Mariana Ziółkowskiego oraz Filipa Lewandowskiego. Damian dostał ciekawe pytanie, na które odpowiedział bez skrupułów. Jakie miał najlepsze historie ze stania na bramkach w klubach nocnych? Link do pełnego wywiadu z Damianem Janikowskim możecie znaleźć w opisie do tego filmu.
Do gimnazjum czy do liceum, no to gdzieś tam sobie już musiałem zaczynać od, od szatni, później się wkręcałem gdzieś na zastępstwa, a miałem taki czas, że chyba trzy albo cztery lata regularnie, wiesz, pracowałem na
Patryk Gleba-Tołkaczewski ma planowaną dłuższą przerwę od startów, dzięki czemu ma więcej czasu wolnego i zrobił się aktywniejszy w mediach społecznościowych. W jednym z ostatnich filmików na TikToku Gleba odniósł się do powrotu Boxdela do życia medialnego po wielkiej aferze Pandora Gate.
Siemaneczko moi drodzy, słuchajcie. Mam do was takie pytanie. Czy jeśli złodziej chce kogoś okraść, a mu się nie uda, to jest złodziejem czy nie? Bo po wczorajszym filmiku Boxdela i czytaniu komentarzy, wiadomo, chłop nic nie zrobił, no ale mam mieszane uczucia. Kiedyś w latach dziewięćdziesiątych za naszych dziadków takie coś by było naprawdę surowo karane. A dzisiaj chłop wraca sobie do internetu, planuje odbudowę swojej osoby, wszyscy go dopingują. Dla mnie to jest dziwne. Co o tym wszystkim sądzicie? Dajcie znać w komentarzach.
Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.